Witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj dawno niewidziana seria Nowy tabor na makiecie. Miała być bardziej rozbudowana, miały być dwie lokomotywy, została tylko jedna. Dlaczego tylko jedna? Ta S M trzydzieści jeden od PIKO. Numerek, o jak ładnie złapał ostrość. pięć dwa trzysta dwadzieścia. No i tutaj taka nowość u mnie na makiecie, ale lokomotywa bardzo już popularna na YouTubie, wszyscy ją praktycznie mają, więc mam i ja kilka nowości, które ciągnie, a jeszcze powiem, co z tą drugą lokomotywą. Miała być E P zero osiem od PIKO w barwach P K P Intercity. Ona jest również nowa w mojej kolekcji, ale podczas tej sesji, którą właśnie teraz kręcę, lokomotywa się zepsuła. Zrobiła parę kółek i nagle straciła dźwięk. Jeździ, świeci, a nie ma dźwięku. No to będę musiał ją spakować i po prostu reklamować, zatem nie zobaczycie jej teraz, a zobaczycie kilka innych nowości, które po-, kupiłem, które są na mojej makiecie po raz pierwszy w filmach, które już nakręciłem, które jeszcze nakręcę. No i jeszcze mała uwaga, że w międzyczasie trochę lokomotyw i wagonów sprzedałem, więc bilans jest raczej na zero. No to co, zanim funkcje dźwiękowe lokomotywy, którą no dobrze znamy, ale i ja ją zaprezentuję, jedziemy kolejne nowości. Wyłania się coś takiego. Nawet wyłania się jeszcze jeden, no to podjadę kawałeczek. Dwa wagony sypialne, niemiecki, pewnie Görlitz, z zestawu Roco. Miałem już dwie kuszetki od PIKO. Teraz to fajne podwójne pudełko od Roco. No i czy złapiemy ostrość? O, uwaga. Złapiemy. siedem cztery sto dziewięćdziesiąt jeden, szósta epoka, H zero P K P, W L A B. Wagony nie nowe dla Roco, ale na makietę idealne, ciężkie, stabilne, także tutaj nie ma żadnych krytycznych uwag, można je w każdej ilości włączać. No to jest ten typ firmy modelarskiej, ten typ wagonów, które można polecić, które są stabilne i nie ma z nimi problemów, a prezentują się naprawdę fajnie. Jedziemy dalej, nowości jesieni dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, tego jeszcze nie dopowiedziałem, i wyjeżdża coś takiego. No wyjeżdża Robo. Mam ten wagon, właściwie dwa wagony z zestawu, który w takiej dużej Tekturowej formie są pakowane. O, jest Robo. No i znowu pytanie, czy tą ostrość złapiemy, bo dość blisko makiety jestem. Złapiemy. Numerek dwadzieścia zero zero jedenaście, długi numer. Resztę już doczytam z bliska. Ten pierwszy, który tutaj widzicie, to oczywiście z przestrzenią bagażową, bagażowo-osobowo opisany i za chwilę drugi podjadę z innym dachem. I bardzo fajnie, że tak spakowane są właśnie w takim pudełku dwa różne wagony. Wagon barowy. No co o tych wagonach można powiedzieć? Wersja oświetlona z wypasem, z dodatkami, z kratkami, których nie montowałem. Natomiast no, te wagony nie mają takich właściwości jezdnych jak Roco i Piko. To sobie trzeba od razu powiedzieć. Raz, że te sprzęgi malutkie, dwa, że zawsze niżej niż wszystkie inne firmy ustawione. Zatem no jeżdżą, ale to jest taka jazda na, na ocenę dobrą tylko. Przy dłuższych składach zawsze te Robo trzeba ustawiać na koniec, no bo najwięcej kłopotów sprawiają. Ale ogólnie wygląd, no i sam fakt, że firma Robo pokusiła się o takie wagony, to jest duży plus dla nich. Oby więcej takich, których nie mamy od innych firm. Jedziemy dalej. Ten wagon, który tu widzicie, to taki łącznik o dwóch sprzęgach. Nie chciało mi się już rozbierać, przekładać. Stary, bardzo popularny i wyłaniają się takie dwie waskozy. Na przełamanie cystern Gatixa, szósta epoka, a to jest firma Igra Model. Takie pudełko mało szczęśliwe, bardzo takie miękkie, plus ta folijka taka otwierana do góry, no niefajna rzecz. Zobaczmy, jak to Igra oznacza do góry nogami. Uwaga. Z A C N S dziewięćdziesiąt osiem, czyli dziewięćdziesiąt osiem metrów sześciennych, dla odróżnienia inne mam osiemdziesiąt kilka, chyba sześć. Waskoza zero zero pięć z ósemką, długi numer na dole i Waskoza zero dwadzieścia jeden z piątką. Takie dwie cysterny, generalnie niezłe. Kupowałem już cysterny od Igra Model i sprawdziły się, dość ciężkie, dość stabilne, chociaż tutaj bardzo delikatne. Na tych schodkach, na tych poręczach lubią się wyczepiać. Trzeba było je uzbroić jeszcze samemu, ale generalnie jako cysterny wagowo są wystarczająco ciężkie. Zatem tu duży plus dla Igra Model. No i jeszcze takie wagony wyłaniają się.
Nie miałem żadnych takich brązowych węglarek czwartej epoki, no to kupiłem sobie Albert Model. Cztery sztuki. Generalnie jestem zadowolony nawet bardzo. Wygląd tych wagonów jest bardzo fajny. Pudło Albert Model standardzik i to są dwa zestawy, no, który jest teraz jak ustawiony na torach, nie wiem. pięćdziesiąt zero zero jedenaście to jest numer i to są ich oznaczenia dokładne. To jest jedno pudło, to jest drugie pudło. Małymi szczegółami różnią się kolorem buforów, kolorem pokręteł hamulca. Zatem Albert Model zadbało o szczegóły. Wyglądają bardzo dobrze, natomiast właściwości jezdne gorsze. Powiedziałbym, że taka ledwo trója. Z nimi problemy oczywiście są na samym końcu, trzeba je dociążyć ładunkiem i akurat w przypadku tych cystern nie jest to problemem. Dorobię jakiś ładunek węgla, ale taki masywny, ciężki, żeby one były bardziej stabilne. No, poza tym, że są problemy. Tym ostatnim kleiłem sprężynkę od sprzęgłu, która bez przerwy wypadała, no więc po prostu na stałe ją wkleiłem na dwóch zaczepach. Z kolei w tym sprzęg był tak nisko obniżony, że już prawie się ukruszył. Trzeba było znowu kleić i zachowuje pewną sztywność. Jeden, jedna strona no, wykoleja, wykoleja się w jednym kierunku. No, są to przypadłości niestety firmy gorszej. Nie, nie ma tu się co porównywać do Roco czy PIKO, ale wygląd tych wagonów i konstrukcja, i zauważcie, że to są te trzydrzwiowe, fajnie wykonania od góry, nie ma sprawy, no trzeba troszkę popracować z tymi wagonami, będą wymagające. No to tyle, co chciałem pokazać. Mam jeszcze więcej do prezentacji, ale jak powiedziałem, nie za bardzo współpracuje sprzęt. Lokomotywa odmówiła współpracy. Na domiar złego druga z lokomotyw, również E P zero osiem, pomarańczowa, też coś jej się podziało, jeździła, jeździła, film nakręciłem i skończyło się dobre, stanęła w jednym miejscu i już nie ruszyła. Przekładam dekoder z innej lokomotywy, działa, a na dekoderze zamontowanym dźwiękowym przestała działać. No więc jaka diagnoza? Pewnie dekoder dźwiękowy, a to jest niestety duży wydatek. Objadę w takim razie S M trzydzieści jeden i pokażę funkcje dźwiękowe i zrobimy sobie ze dwa przejazdy. Już się zbliża.
Bardzo realistycznie zatrzymuje się, więc muszę z dużym wyprzedzeniem. No, zmieści się w kadrze? No, o dziwo zmieściła się. Dobrze, za chwilę prezentacja funkcji dźwiękowych. S M trzydzieści jeden P K P Cargo od PIKO jest już w kadrze, zatem w ręce nieśmiertelna plakietka z opisem funkcji dźwiękowych aż do numeru dwadzieścia pięć, włącz, wyłącz jedynka, więc to za chwilę. Zobaczmy, co innego na postoju może być. Dwójeczka, trąbka długa. No, niech będzie. Trójeczka, oświetlenie kabiny. Kilka razy mignę. Widać oświetlenie kabiny, działa ok. Czwóreczka, światła drugie, długie. Mała różnica, więc to taka funkcja, powiedzmy sobie. Piąteczka, podświetlanie stopni. No i też trzeba się skupić na światełkach przy schodach, ale jest to już fajny bajer. Działa. Szósteczka, jazda manewrowa, to może w czasie jazdy. <clears throat> Siódemka, jazda po przeciwnym torze i to jest zmiana oświetlenia. No jaka ta zmiana? No może spróbuję kamerę na sekundkę przestawić. Jeszcze raz na innym ustawieniu kamery wracam do siódmej funkcji, jazda po przeciwnym torze, standardowe potrójne oświetlenie i taki układ, dość nowa funkcja, mało które lokomotywy to mają, a fajny bajer może być. Ósemka, regulacja z głośności, dziewiątka, taka trąbka, krótka. Dobrze, zobaczmy, dziesiątka taka. Taka modulowana, w porządku. Jedenaście, klakson. Fajny. Dwunastka, podgrzewacz, tak jest opisany. Coś się dzieje, zatem bogactwo dźwięków tutaj będzie duże. Wyłączam funkcję dwunastą. Trzynastka opisana jako pompa olejowa. No to zobaczmy pompę. No i też mocny dźwięk, charakterystyczny. czternaście, piętnaście radiotelefony. No to posłuchajmy, o czym mówią.
Depo, zgłoś się do trzy jeden P trzydzieści trzy.
Przypominam, że to są dźwięki PIKO oryginalne.
Yy, ta lokomotywa może tutaj stać w hali w tej chwili, na chwilę obecną?
Tak, tak.
To nie ma żadnych dyspozycji.
Dobra, tak aby instruktor się głosił, to niech on tutaj podejdzie. Dziękuję, bez odbioru.
No i może pozostać lokomotywa, więc my też ją pozostawimy i zobaczymy funkcję piętnastą, drugi radiotelefon.
Pan dyżurny Bielsko-Biała, proszę się zgłosić.
No bardzo krótko. Szesnastka, coś takiego. Spust powietrza. Ładne te dźwięki, takie czyste, więc spokojnie. Automat hamulcowy siedemnaście to w czasie jazdy, osiemnaście ma być dźwięk sprzęgania. No, może być. dziewiętnaście gwizdek. Jest gwizdek. dwadzieścia piasecznica. W porządku. I te funkcje powyżej dwadzieścia, dwadzieścia jeden sprężarka powietrza. Wyłączyłem funkcję, sprężarka bardzo powoli odpuszcza. O, teraz dwadzieścia dwa. Miało być tarcie kół o szyny, ale na stojącej nie ma. Logiczne. dwadzieścia cztery. Podobna funkcja. Stukot podkładów. dwadzieścia pięć wyciszenie. Zatem funkcje generalnie mamy przerobione. Wracam do jedyneczki. Sekwencja startu super. U diesla to jest dodatkowy plus. Zapalanie tego silnika, pierwszy obrót wału to jest zawsze fajna rzecz. No i mamy na haku taki dziwny skład, który od razu Wam mówię, stwarza problemy. Troszkę się wagonów rozłącza, troszkę się wykoleja. Zatem dwie, trzy przebitki nowości jesieni dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku za S M trzydzieści jeden sto osiemnaście od PIKO. Damy jakąś trąbkę. O! Ruszamy w ze dwa ujęcia. Powoli, z dużym opóźnieniem startuje. I lokomotywa faktycznie bardzo realistycznie, wolno reaguje na Roco Multimousa. Zatem trzeba z dużym wyprzedzeniem przewidywać zachowanie lokomotywy, no bliskie oryginałowi.
Ok, zbliża się lokomotywa, funkcja szósta, jazda manewrowa. Mamy pojedyncze światełko, zwolnienie i jeszcze raz po kolei wagony sypialne od Roco. Wyłączam funkcję F sześć. Jest przyspieszenie, koniec jazdy manewrowej. Zestaw od Robo. Tu wagon łącznikowy, dwie cysterny Wascosa od Igra Model i cztery razy, no najbardziej problematyczne na razie, węglarki od Albert Model. Rozpędziłem teraz lokomotywę, żeby włączyć automat hamulcowy, siedemnasta funkcja. Uwaga, teraz. No, potrzebowała całą długość łuku, fajnie piszczy, zatrzymuje się. I zwalniam funkcję siedemnastą. Ruszamy do dość dużej prędkości. Przesadnie, troszkę zmniejszę. To zostało posłuchać jeszcze dwadzieścia dwa tarcie kół szyny. Wyłączam. I dwadzieścia cztery stukot podkładów. No, akurat dwadzieścia cztery inaczej niż w opisie wyciszyło głos. No to jeszcze zatrzymamy. Uwaga, teraz. I posłuchamy jeszcze sekwencji wyłączenia silnika. Funkcja F jeden. Długo, powoli.
No naprawdę taka długa sekwencja i dopiero teraz mamy pełnią, pełną ciszę. To tyle z prezentacji nowości jesieni dwudziestego trzeciego roku S M trzydzieści jeden i kilka no dość oryginalnie zestawionych wagonów. Trzymajcie się na razie. Cześć.